Coś tam będzie widać. Ej, bo obliczanie trasy. Ale my tam jedziemy na pewno. To niech liczy sobie trasę, a my już możemy chyba ruszyć. Może to będą takie asfalty. Ty, ale my mieliśmy zacząć od zjeżdżania. No to zaczynamy w prawo.
Prawo?
Tak. W prawo i na skrzyżowaniu w lewo. No, piaseczek może być zdradliwy.
Ale wreszcie poczujesz, jak się rower prowadzi.
Jedziemy w dół, jeden przecinek siedem kilometra.
No ja pierdolę!
Jedziemy! <laughs>
Ale zajebiście!
Jakie widoki! Cześć!
To chyba koniec. <laughs>
Kurwa.
Ale fajny początek. No. Objedziemy. O, popatrz kurwa, idealnie na odpoczynek. Kurwa, jaka miejscóweczka, ty.
O.
O kurwa.
Nie, kurwa.
Nie, my tam nie jedziemy. Na szczęście. W prawo. Właśnie tą drogę oznaczyli. Ty, teren wojskowy, jeszcze nas coś kurwa zaszczeli.
No.
Jako właśnie ładny widok, ale preferowany kierunek właśnie, żeby zjeżdżać.
No. Może dlatego, że teren wojskowy.
Nie, żeby zjechać w dół, żeby ten widok widzieć, bo inaczej masz za plecami wszystko, nie?
Czekaj, chyba to na wprost to jest Ostrzyca, ten wulkan najwyższy tutaj.
To tamo?
No.
No wygląda trochę tak.
Tak mi się wydaje, że to jest to.
Ale tam się da wjechać?
Ponoć tak.
Czy wejść?
Ponoć wjechać.
To chyba lotnisko jakieś. Ty, pajle zwierzyny tam, co to jest? Ła, co to?
O kurwa, jelenie. Jakieś czarne.
No. Ale stado, nie?
Ja pierdolę.
Ciekawe, czy będzie widać na kamerze. Bo jak się trzymają w grupie, jak nas zaatakują, to kurwa na pełnej.
No. No.
Tylko zamglone to... Pa, jaki zjaździk. Ja pierdolę.
Jak we Włoszech, jak na kurwa...
Kilometr zjazdu mamy.
Aha. Na Ziemiankę, kurwa,
A teraz, teraz będzie chyba, nie?
Nie wiem, kiedy to.
Haha! Koniec, koniec chyba. Wziąłeś łyżwy? Wziąłeś łyżwy? To jeszcze lód na tym.
O, luz, właśnie mówię, nie? To tyle błota. Jak to dopiero co się stopiło.
Co tuś tak, co tuś tak kurzy? Widzisz to? Czy mi się wydawało?
Co?
Tak jakbyś coś zakurzyło tam. Może z tych choinek pyli. Może ktoś kurzy coś.